Bo tu jeszcze jedna rzecz z takich, bo przeszliśmy wokół motywacji, to jest, jeszcze jesteśmy na tym etapie przed adopcją, tak? Zanim się to dokona, tu jest jeszcze, myślę, jeden taki obszar, no bo na tym etapie często najbliższe osoby, czyli na przykład rodzice, rodzeństwo, tak, też się w którymś momencie dowiadują. I to też jest trudne bardzo często dla pary, jak powiedzieć o naszej decyzji, jeszcze nie to tak, kiedy już to dziecko się pojawia, tylko że rozpoczęliśmy, tak, że podjęliśmy decyzję, no powiedzenie temu najbliższemu otoczeniu. Ja myślę, że jest coraz lepiej z takim, może też w tych większych takich ośrodkach czy miastach, no tutaj myślę w Wielkiej Brytanii tutaj nie ma takiego jakiegoś dużego kłopotu, ale też te pary się z tym przecież mierzą, tak? Jak o tym powiedzieć, jak poinformować?
Tak, i to też jest sposób, kiedy o tym poinformować, na jakim etapie. I dochodzimy do tego, że bardzo potrzebne nam jest tutaj wsparcie specjalistów, psychologów, psychoterapeutów, żeby nie tylko właśnie przepracować te swoje prawdziwe motywacje, ale również jak radzić sobie z pytaniami, jak opowiedzieć o tym najbliższym. Więc myślę sobie, że to jest ważne i w związku z tym przygotowanie jest ważne, przygotowanie emocjonalne nasze. Dlatego, żeby zdać sobie sprawę, że jest to proces pełen niespodzianek. My tu niczego nie zaplanujemy. My tu niczego do końca nie przewidzimy. Jedyne, co możemy rozwijać u siebie, to naszą elastyczność, nasze zdolności adaptacyjne.
Tego będzie dużo potrzeba.
Dlatego, że zaczynając od samego procesu, który ma różne perturbacje,
I trwa.
przesunięcia w czasie, role jeszcze biologicznych rodziców, jakieś sprawy sądowe, więc jakby tutaj się może bardzo wiele dziać, ale bardzo wiele będzie się działo również wtedy, kiedy to dziecko się pojawi, ponieważ mogą nasze wyobrażenia zupełnie się rozjechać z tym, z czym się zetkniemy. Dlatego bardzo nam w tym okresie będzie potrzebne to, żebyśmy mieli wsparcie nie tylko specjalistów, ale naszego środowiska. Jeżeli mamy poczucie, że czy zdarzy się tak, że rodzice, rodzeństwo nie będą wsparciem, to szukajmy tego wsparcia u przyjaciół. To szukajmy tego wsparcia u grup wsparcia.
Tak, jest ich sporo, czyli takich rodziców, którzy już przeszli ten proces, tak, dzielą się tym swoim doświadczeniem. I to są i takie fora i internetowe, bym powiedział, ale też w większych tych takich ośrodkach są, przy tych często ośrodkach adopcyjnych czy tych organizacjach są po prostu grupy, tak? I to jest dobre miejsce, myślę.
I to jest też jeden z miejsc, w których możemy rozwijać swoje umiejętności rodzicielskie. Te grupy, czytanie, bywanie na takich forach, szkolenie się, żebyśmy rozwijali u siebie umiejętności rodzicielskie. To być może są szkoły dla rodziców, które są bardzo teraz już dostępne, nie wiem jak w Wielkiej Brytanii, ale w Polsce bardzo dostępne, żebyśmy się już przygotowywali, poznawali siebie, jakim ja jestem rodzicem, jaki ja mam potencjał, jakie ja mam zasoby, jaki jest mój system, czy nasz system wartości, który chcemy przekazać dziecku, jak sobie radzić w sytuacjach, które są absolutnie zaskakujące, ponieważ naprawdę poza tym, że ucząc się rodzicielstwa, kiedy rodzi nam się dziecko, to wiele wyzwań jest łatwiejszych, bo to nasze.
Tak. Są.
Tutaj jeszcze musimy się nauczyć miłości do tego dziecka. A ono może sprawiać dużo więcej problemów czasami, nie zawsze. Więc jakby wyzwanie jest większe zdecydowanie.
Zaskakiwać.
Żebyśmy mieli też wsparcie społeczne. To nie tylko te grupy, ale jeśli dziecko idzie do przedszkola, to żebyśmy jakoś mieli zaprzyjaźnioną panią przedszkolankę, byli w kontakcie z jakimś pedagogiem, żeby po prostu w różnych sytuacjach nie pozostawać samemu, żeby mieć kogo zapytać, kogoś, kto ma doświadczenie. No i oczywiście kwestia rozwijania poza naszą wiedzą tego potencjału elastyczności, cierpliwości, otwartości. Bo to jest naprawdę duże wyzwanie. I tutaj jest też kilka ryzyk w związku z tym, jak wobec tak wielkiego zadania ma funkcjonować relacja, która zostaje trochę wywrócona do góry nogami, nie? Czyli mamy to, czego pragnęliśmy bardzo, mamy to dziecko, no ale okazuje się, że większość czasu naszych zabiegów, starań jest kierunkowana właśnie na to dziecko.
Ja bym powiedział, że tu to ryzyko w jakiś sposób jest inne, nie wiem, czy nie w jakiś sposób większe, bo jak do tej pory mówiliśmy w poprzednich odcinkach, tak, kiedy w parze pojawia się dziecko, w taki, czy to rodziny patchworkowe, czy w taki sposób biologiczny, naturalny, tak, to już jest mocno wywracające, tak, i ciężko tej parze nieraz, tak, jak się pojawia dziecko, zadbać o siebie, tak, zwrócić na pewne rzeczy, a tutaj ten sam proces, tak, o którym mówimy, tak, jakby przerabianie tej motywacji, najpierw tej jakiejś straty, niemożliwości, później przejście całego procesu, tak, tego prawnego i emocjonalnego i tak dalej, to są często lata. I teraz to powiedziałbym, to ryzyko, że wykolei się nam związek, wykolei nam się relacja. Też to, co powiedziałeś na samym początku, że jedno może bardziej chcieć być gotowe i przepracować pewne rzeczy niż drugie na przykład, tak? To są jeszcze więcej jest tych ryzyk, tak? Tych ognisk potencjalnie zapalnych, niż powiedziałbym do tej pory mówiliśmy w tych innych rodzinach, innych parach.
Pamiętajmy, że dziecko wnosi pewien materiał emocjonalny, psychiczny, który będzie dotykał naszych stylów przywiązania. Dlatego, że ono wnosi bardzo często traumy związane z porzuceniem. Ono wnosi też w zależności od wieku, ale bywa świadome, że jest tym drugim, zastępczym rozwiązaniem albo zastępczym po prostu dzieckiem, że para wybrała to dziecko dlatego, że nie ma swojego, więc ono jest drugie, gorsze.
Tak.
Ale pamiętajmy, że dzieje się tutaj jeszcze coś takiego, że mamy różne style przywiązania, czyli sposoby budowania więzi z drugim człowiekiem.
Więzi.
Bardzo rzadko mamy tak, że ten styl przywiązania jest bezpieczny. I wnoszą do relacji pomiędzy rodzicami również oni ten styl przywiązania, czyli para wnosi swój sposób, swój styl przywiązania, jaki wykształciła w relacji z ważnymi osobami w swoim życiu, czyli z rodzicami. Bardzo rzadko on jest bezpieczny. Bywa też taki, który nazywamy lękowym stylem przywiązania albo unikowym stylem przywiązania. I teraz najgorszy, nie najgorszy, najtrudniejszy to jest ten zdezorganizowany styl przywiązania. On się wiąże z tym, jaka była zbudowana relacja, tak jak powiedziałam, z bardzo ważnym obiektem. To zresztą stanie się przedmiotem osobnego odcinka, żebyśmy mówili, jak te style przywiązania,
Odcinka. Szykujemy się do niego, tak, już jakiś czas temu już o tym myślimy, od jakiegoś czasu.
tak, jak te style przywiązania pracują w relacji. I teraz zobaczmy, jeżeli trafiają się rodzice, którzy nie mają bezpiecznego stylu przywiązania, już w najtrudniejszym wyborze mogą mieć zdezorganizowany styl przywiązania, czy też unikowy styl przywiązania. To ich sposób budowania relacji z ważnymi osobami już jest obarczony ciężarem i trafiają na dziecko, które najczęściej będzie miało zdezorganizowany styl przywiązania.
Tak. Czyli ten najtrudniejszy, tak, styl, który wnosi.
Najtrudniejszy sposób albo unikania relacji, Albo sposób, w którym mają ogromną trudność z kontrolowaniem zachowań, z regulacją emocji, z nawiązywaniem więzi, z regulowaniem emocji poprzez nawet przemoc fizyczną czy emocjonalną. Tak jakby to wszystko się nam ponakłada.
Czyli jakby trzy, tak, każdy z nas, tak, w parze ma jakiś styl przywiązania.
Nasze problemy wybiją.
Dziecko, które ma najczęściej tak, ten taki zdezorganizowany i to wszystko się musi spiąć, tak? To wszystko ma w efekcie sprawić, żeby pojawiło się tam i miłość, i wsparcie, i więź, tak?
Tak.
Między tą trójką.
No przede wszystkim, tak?
Tak.
Tak. I teraz jeszcze dziecko, więc jeżeli my jako para, jako każda osoba oddzielna, osobna, nie przepracowaliśmy tego, nie mamy takiej świadomości, jak bazowo jest z naszym stylem przywiązania i sposobem budowania więzi, no to tak naprawdę i nie mówimy tu o szkoleniach, i nie mówimy tu o jakichś treningach, mówimy tu o bardzo gruntownej pracy psychoterapeutycznej, prawda?
Głębokiej, długiej psychoterapii. Tak.
To na to wszystko przychodzi bardzo ważna osoba kolejna do naszego życia, z którą znowu my też będziemy w taki sposób budowali tą więź, jak potrafimy, a ona wymaga od nas bardzo zdrowej umiejętności budowania więzi. Więc jakby to jest ogromnym wyzwaniem i to może w parze spowodować, że tam wulkan po prostu wybuchnie. I to nie jest tak, że to jest niemożliwe, to jest tak, że właśnie chcemy przygotować jakoś was do tego, żeby zwrócić na te elementy uwagę i żeby się przygotować naprawdę gruntownie do tego, żeby być odpowiedzialnym rodzicem.
Tak, bo my nie chcemy absolutnie wystraszyć, zniechęcać, tylko pokazać w tym wszystkim, że to wszystko jest możliwe, pod cały czas to jest ten warunek, który tutaj ty nagłośniłaś, tak?
Zniechęcać, nie?
To jest ta świadomość, to jest ta praca, a to, jak to zostanie naprawdę rzetelnie przepracowane, tak uświadomione najpierw, no to tego będą wspaniałe efekty, tak na dobrą sprawę.
Bo tu jeszcze pojawią się problemy z tożsamością tego dziecka. Tu pojawią się problemy ze społecznym oczekiwaniem wdzięczności.
Tak.
Bardzo wielką rzecz dla niego ci rodzice zrobili.
No to się pojawi później kwestia na przykład powiedzenia, niepowiedzenia o rodzicach biologicznych, w którym momencie, tak?
Tak.
Bo tu nie chodzi o to, czy powiedzieć, czy nie powiedzieć, przynajmniej z mojego punktu, myślę, z naszego punktu widzenia, tylko w którym momencie, tak, o tym poinformować dziecko. Te zdania, które też w patchworkowej rodzinie, o którym mówiliśmy choćby w ostatnich odcinkach, tak, nie jesteś moim ojcem, nie jesteś moją mamą, tutaj też będzie, tak, że nie jesteś tym biologicznym, tak,
Jesteście moimi rodzicami, tak?
tak, nie jesteście moimi rodzicami i tu będzie mierzenia się, tak, nie lada z wieloma takimi trudnościami i problemami.
Chcę do swoich rodziców. I tu na to mamy parę odpowiedzi. Po pierwsze, Drodzy rodzice, ważne, żeby się przygotować gruntownie i mieć naprawdę, żeby mieć w sobie samym i w sobie wzajemnie wsparcie, to musimy sobie bardzo gruntownie to przepracować, czyli naszą motywację, nasze style przywiązania i to będzie bazą do tego, że będziemy sobie lepiej radzili. Ewentualnie nasz sposób komunikowania się w związku i jak nad nim popracować. Druga rzecz, bez względu na to, jak dużym to jest wyzwaniem, to bardzo nam jest potrzebne wsparcie społeczne nie tylko do procesu wychowywania, ale do tego, żeby uchronić naszą relację przed wsiąknięciem w rolę rodzica. Tutaj szczególnie to może być takie wsysające, że zapomnimy,
Bardzo fajnie to powiedziałaś, takie, żeby nie zapomnieć, że są dwa różne porządki.
tak, i że zapomnimy za chwilę, że my jesteśmy parą, że my mamy swoje życie, że my mieliśmy kiedyś swoje pasje, że my mieliśmy kiedyś wspólny seks, że my mieliśmy jakichś znajomych, że my mieliśmy jakieś podróże, że my mieliśmy jakieś wieczory dla siebie. Bo wszystko w związku z ilością problemów zacznie się kręcić bardzo prawdopodobnie wokół dziecka.
Wokół dziecka, wokół tej całego procesu najpierw, tak.
I tu jest to niezwykle ważne, jak powiedziałeś o procesie właśnie, że zaczynając od samego procesu, że jeśli jedna z osób jest bardziej w to wciągnięta i z większą motywacją, to czasami powoduje, że wszystko zaczyna się kręcić wokół tego i w ogóle przestaje widzieć partnera i przestaje widzieć samą siebie i ich relacje, tylko wszystko jest troszkę w taki fanatyczny sposób kręcące się wokół posiadania dziecka. I tu jest już bardzo ważne, stop.
A nie chcę wspominać jeszcze, że dla takiego zdrowia, o czym my zawsze mówimy, jak mówimy o parze tutaj, w tej parze na kozetce, to jeszcze jest ta przestrzeń, czyli ja, tak, moje potrzeby, moje pasje, moje zainteresowania, nie nasze, tylko moje, to już w ogóle mam wrażenie, że tutaj już w ogóle może zabraknąć totalnie miejsca. I teraz połączenie tego wszystkiego, zorganizowanie, no jest wymagające, tak jest wymagające, ale możliwe. Bo to jest, myślę, bardzo ważna rzecz. To jest możliwe do przejścia.
I jeżeli nie zrobimy tego świata, nie zachowamy tego świata dla siebie i dla nas jako pary, to też jest niezwykle obciążające dla dziecka. Tak jak nasza motywacja, tak tutaj motywacja, że to dziecko wszystko uleczy, tak tutaj jest to też niezwykle obciążające i niezdrowe z perspektywy systemowej, dlatego że to dziecko widzi, że wszystko kręci się wokół niego, w związku z powyższym też oczekiwania są od niego dużo większe. Też nie dostaje właściwego wzorca, jak ma wyglądać życie rodzinne.
Dokładnie.
Nie miało jego wcześniej, a teraz widzi zwrot w zupełnie drugą stronę i drugą skrajność, tak? Tam na przykład mogło być niewidziane w swojej rodzinie pochodzenia zupełnie zaniedbane, a tu z kolei jest nadopiekuńczość, więc jakby bardzo ważne, żebyśmy pilnowali, żeby pokazać dziecku zdrowe relacje i żeby był ktoś, jeżeli tego nie potrafimy zrobić, kto nas trochę w tym wszystkim zastopuje, kto nam pokaże proporcje, kto jakoś zatrzyma nas w tym, żebyśmy nie zgubili po drodze siebie, nie zgubili po drodze partnera, nie zgubili po drodze naszej miłości, bliskości w tym, tylko dlatego, żeby spełnić jedno pragnienie.
A tu jest parę.
To nikomu nie służy, nikomu, a dziecku już na pewno nie.
No właśnie, więc musi być ktoś na zewnątrz, musi być często to ktoś, kto, tak jak powiedzieliśmy tutaj, niezależny od tego całego procesu, tak, adopcyjnego, z kim, powiedziałbym, dużo, dużo wcześniej, tak, zaczniemy przepracowywać, przynajmniej rozmawiać, układać to wszystko jako para, a być może też i każde z osobna, tak, musi to zrobić.
Tu byśmy postawili kropkę.
Tak.
Dziękujemy Wam bardzo. Jeżeli będą Wasze komentarze w kwestii tego odcinka, to chętnie jeszcze uzupełnimy to. Na pewno wywołał on pewien ważny temat, a mianowicie style przywiązania w relacji partnerskiej.
Teraz już od tego nie uciekniemy, tak już musimy, znaczy chcemy, bo to też nie jest kwestia przymusu, tylko chcenia. Dobrze, dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.